Momenta już byliśmy w Ameryce Południowej dzięki uprzejmości pewnej agencji bez nazwy, pracując dla gościa, który codziennie posyłał na śmierć kilka oddziałów takich jak nasz. W teorii wiodło nam się coraz lepiej.
Ten Aguirre musi być w C I A jakąś szychą, skoro go przysłali tu w pojedynkę.
Oho, nie podoba mi się to. Ani trochę mi się nie podoba.
Hej, Flynn, zgadza się? Daleko jeszcze? Flynn! Panie pilocie! Hej, koleś!
Nie, moment, moment, ja chwila, stary! Musiałem wziąć fajki. Ej, chwilonia!
Te pieprzone wtorki, stary, zawsze takie popieprzone.
Kiedy dotrzemy na miejsce?
Za kilka minut! O, <laughs> a to co?
Kurwa, rakiety! Rakiety!
Ta, widziałem.
Co to kurwa jest?
To te tanie ruskie rakiety! Gdyby to był pocisk kierowany, wtedy musiałem się trochę sprężyć.
A mógłbyś odstawić nas do strefy lądowania, zanim ja też będę musiał się sprężyć?
Jasne, luz, robi się, szefie.
Baza, tu piekielny jeździec, potwierdzam desant sześć cztery cztery dziewięć.
Na górę, na górę!
To może być naprawdę krótka misja.
Dobra, wszyscy za mną. Oczy szeroko otwarte.
To robota naszego faceta. Niezły strzał, jeśli chcecie znać moje zdanie.
Nie, nie chcemy.
Cii.
I co teraz?
Idziemy. Pięciometrowe odstępy. W tym kierunku. Obóz Aguirre'a jest tam.
Niezłą tu mieli rozpierduchę. Część z nich to chyba ludzie Aguirre'a.
Dwa ciała. To wszystko.
Tracimy tylko czas.
Chwila, chwila, chwila.
Jezu Chryste, facet jest trupem do kurwy nędzy. Na bank zdążą nas tu przygwoździć, zanim pan detektyw odkryje to, co i tak już wiemy.
Aguirre żyje. W przeciwnym razie zabraliby te ciała.
Hmm. Tak, to już jakiś ślad. Pewnie zostawił go Aguirre.
Wszystko pasuje. To właściwy kwadrat.
Musimy kierować się w górę rzeki.
Dobra. Wezwij Flynna.
Flynn odleciał, Hux.
No, to widzę, że robi się coraz lepiej.
Aha. Mamy towarzystwo.
Uwaga, piechota na dwunastej. Przyjąłem, przyjąłem. Rozpocząć ostrzał, nie marnujcie amunicji.
Jogi!
Na ziemię! Są tu!
Zabić ich!
Granatnik na górze! Zdjąć go!
Na glebę! Do P B L! Uwaga, kryć się!
Marlo, skocz tam na taras po granatnik!
Ej, czemu oni zaczęli do nas strzelać?
Pewnie nie chcą, żebyśmy dorwali Aguirera. Mówię wam, chłopaki, on żyje!
Jaki plan? Wzywamy Flynna, żeby nas stąd zabrał?
Mówiłem już, że nie. Dobra, może powinniśmy znaleźć jakiś inny pojazd.
Nie podoba mi się ta rzeka.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Ta cała broń. Myślicie, że Braidwood powiedział nam całą prawdę?
Skąd mam kurwa wiedzieć? Jestem zwykłym trepem, a nie dupkiem ze służb. Wykonuję tylko swoją robotę.
Okej, się zobaczy, mam pewną teorię.
Oho, zostańcie państwo z nami. To będzie dobre.
Powaga, słuchajcie, jeśli goście, którzy nas zaatakowali, należą do jakiejś bojówki, to ktoś im musi płacić.
Kto?
To jest pytanie. Pewnie ktoś, kto interesuje się losem Maguire'a.